Także, cześć, witajcie widzowie, ja jestem Wik, dajcie łapeczkę w górę, subika i patrzcie na to. Tu była ta z książkami, co nie? Ale zmieniłem ją na mechanizmy, bo mam trochę rzeczy do mechanizmów i chciałbym coś z tym zrobić. Ale no, nieważne. W każdym razie, jest bardzo ważna rzecz i muszę wam coś pokazać. Y, Ale no, y, zanim wam to pokażę, to dajcie łapeczkę w górę, subika y, i y, dzwoneczek. W tym momencie macie na to dziesięć sekund. Raz. Macie na to dziesięć sekund. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Dobra. W ogóle mam czterdziesty ósmy level, więc czterdziesty u... Jezu, jak ja gadam dziwnie. czterdziesty ósmy level. No i ta mapa znowu jest poszarpana. czterdziesty ósmy level mam, dlatego idę coś zenchantować. Eee, może zenchantuję sobie... Eee, wiem. Tak, tak. Mam czterdziesty ósmy level, bo trochę pograłem, także zenchantujemy sobie. Eee, no dobra, może być. Może być. Jak mamy chodzić w tej zbrojce, to też bym ją zenchantował. No. O! Może być. Może być. Dobra. Mamy chodzić w tej zbrojce, to musi być trochę lepsze. Także dobra, mamy w miarę nie taką złą zbroję. Trochę już tego zużyliśmy. No idziemy sobie na górę. Uuu, mój słodziutki piesiunio tutaj siedzi. E, wygląda jak Sara, czyli mój pies w prawdziwym życiu. O, ale słodziutka. Tylko nie ma pomarańczowej branży, tylko czerwoną. <laughs> Dobra, <laughs> idziemy dalej. O, cześć golemie, Eluwinka. Dobra. W naszej wiosce stała się wielka zmiana, a mianowicie, yy, tylko poczekajcie, bo muszę sprawdzić jedną rzecz, zanim za, tam pójdziemy, bo to jest ważna rzecz. Także wychodzimy z naszych marchewkowic i yy, chciałbym, a no tak, ta twarz żelaznego zniszczę kiedyś. Yy, I ogólnie, no tutaj taki youtuber, jakbyście nie wiedzieli. Możecie sobie pisać YouTube żelazny, bo nie chce mi się tego podawać. No. W każdym razie, tu jest tajne zebranie, dlatego villagerowie, yy, w przyszłym odcinku spuszczę na was T N T yy, i umrzecie. Bo, znaczy, może nie spuszczę T N T, ale jakoś bym chciał, żeby oni stąd wyszli, bo przecież co oni tu robią? To nie jest ich rola, żeby tu siedzieć. Halo, wyjdźcie stąd. Powinienem tu przyprowadzić im jakiegoś zombiaka. I chyba tak, tak też zrobię. O, macie tu wyjście. Bardzo piękne. O, może im rzucę chlebem. O, tu, rzucę im chleb.
Chodźcie, wieśniaki, chodźcie. Dobra, dobra. Yy, ale nie o tym teraz mowa. Yy, a mianowicie, yy, wiecie co? Zauważyłem yy, ogólnie, że te krzyże zniknęły, co nie? Bo zawsze tu były krzyże Zielonego Steve'a, w sensie od niedawna. I te krzyże, yy, jakby coś się z nimi stało, w sensie tu był chyba jeden krzyż gdzieś tu. Tu gdzie znalazłem pieska. Yy. U! O, dobra, zaskoczyłem. I tu jakieś też krzyże były i one gdzieś tam prowadziły. Yy, gdzieś tu, tu. Yy, no i no. Yy, no i chcę tam pójść i sprawdzić, czy coś się stało z tą bazą, bo, yy, no, bo tu niczego nie ma. O, nawet moje łóżko i crafting table robocze są tutaj. Roboczy crafting table i łóżko. Yy. Czemu tu nic nie ma? Przecież tu był domek! O, w ogóle zbiorę sobie tego dirta. Ale przecież tu był domek! Ten domek się jakoś przesunął? Albo to jest jakaś ta skrzyneczka, dobra. Stawcie łapeczkę w górę i subika w tym momencie. Jak to śmiesznie wyglądam. Yy, I otwieramy tą skrzynkę. trzy, dwa, jeden! O, yy, bloki szmaragdu przydadzą się, biorę. I yy, Wix, przeczytaj to. Yy, no spoko. Dobrze. Yy, dobra. Zgrifowałeś moją bazę. Masz szczęście, że miałem wtedy dobry humor. Yy, tak się pisze humor. Yy, nie wiem. Yy, mógłbym to sprawdzić, ale nie chcę mi się. Yy, sprawdzę to po odcinku. Yy, bo ciekawy jestem, czy on to dobrze napisał. Nieważne. To po pierwsze. Po drugie, mam innych sławnych youtuberów yy, do nawiedzenia, yy, więc ciebie zostawię w spokoju. Yy, taka, taka buźka, jejku. Ta buźka wygląda strasznie. Jakaś taka, a ciebie, z-, y, więc ciebie zostawię w spokoju, bo mam innych youtuberów do nawiedzenia. Taka buźka straszna. Y, zielony Steve, tak się pisze Steve, a nie powinien napisać po prostu bez tego. No nie wiem, niech sobie będzie tak. Y, tu jeszcze jest? Nie, nie ma. Dobra, gotowe. Y, wkładamy to. Albo, albo dobra. I zobaczymy, czy coś tu jeszcze jest. Może... I tu było jakieś zejście. Ej, nawet tego zejścia nie ma. Dobra, jasno, idę. Tylko to zamuruję, bo przecież nie może tak wszystko wyglądać. Dobra. Albo wiecie co? Yy, może sobie zginę. O! Zginę w utopieniu. Bardzo dobry pomysł.
Także jeszcze chwila. Ej, kas mi tu wystaje. No, gi, giń Wix, giń! Giń, muszę zginąć. Chcę do bazy szybko. O nie, czemu ja miecza nie zenchantowałem? Zapomniałem o tym totalnie. O, dobra. O, jesteśmy w naszej bazie. To sobie schowamy też itemki tutaj. E, gracz w Victini utonął. No i dobra. Zielonego Steve'a już nie ma. To wiecie co? E, jakby jak zielonego Steve'a już nie ma, to ja mam dobry pomysł. W kolejnym odcinku, e, albo może no kiedyś po prostu musimy chyba tą rzeczkę jakby e, ogrodzić, bo e, no, bo tu jest strasznie jakby ten. A ten gościu spadł? Nie, nie, jeszcze nie spadł. Co to za samobójca, który nawet y, nie chce zginąć? E, dobra, nieważne, jakąś głupotę powiedziałem. Dobrze, to my zniszczymy tą twarz żelaznego. On wygląda, on ma skina żelaznego golema, więc pomyślałem, że go tu zrobię. Y, ale y, jednak nie podoba mi się to tu, więc w końcu to usunę. I ostatni bloczek. Dobrze. O! Jejku, jak mi ścina Minecraft. Ile ja mam? Y A, y, mapa ping ma pięć, dobra. Y O, pouciekali stąd, a ja chciałem wyrzucić T N T. Dobra, idziemy jeszcze do ciemnej wioski, bo jestem ciekawy, czy tam się coś zmieniło. Wiecie, co mi się wydaje? E, o, o, o! Dobra. E, sorki. Wiecie, co mi się wydaje? Znaczy, jag-, borówy, znaczy jagody. Borówy. Borówki są y, ciemno-niebieskie. Y, nieważne. O, konik. Y, jakby, wiecie, co mi się wydaje? Że y, w tej wiosce w sumie... Halo, ej, coś się zmieniło, wieśniak? Coś się zmieniło w waszej wiosce? Halo, ej, czy oni są wyżsi ode mnie? Oni są wyżsi ode mnie! Co? Ej, ta zbroja mnie ciągnie na dół. Muszę ją zdjąć. Będę wyższy. No nie, nadal jestem niższy. Głupie wieśniuki, wiesz? A masz ty chlebem. O, idziesz ode mnie? A idź sobie. A. Ej ty, co się zmieniło w waszej wiosce? A, dobra, nie chcesz mi powiedzieć, to sobie idę. O, tu jest dzwon! Ja sobie go wezmę. Dobra, jeszcze tu im tak zniszczymy. O.
A jeszcze ognisko. Tu też zniszczymy. E, ojejku, a pamiętam, jak tu z moją siostrą wysadzaliśmy, znaczy moją siostrą cioteczną, Emilką, był taki odcinek, y, wysadzaliśmy, który puszczam wioskę chyba z dymem, ciemną wioskę, nieważne, konkurencyjną w nawiasie. Y, no i ona <laughs> mówiła, że to jest basen, no trochę wygląda jak basen. W sumie to nawet nie wiem, skąd się ta woda wzięła. A nie, bo to była farma. Ej, a w tej wiosce nic się nie zmieniło. Wiecie, co mi się wydaje? Wiecie, co mi się wydaje? Yy, że w tej wiosce, yy, jak raz ich zniszczyłem, no, jak raz ich zniszczyłem, to stwierdzili, że nie ma sensu. Czy oni nie umieją tu skoczyć. Jak raz ich yy, zniszczyłem, to stwierdzili, że nie ma sensu. Yy, zniszczyłem, no i odbudowali. Yy, drugi raz też ich zniszczyłem yy, i odbudowali. Yy, znaczy i już nie odbudowali, bo chyba stwierdzili, że już kolejny raz nie będą próbować. Ej, to nawet fajnie wieśniuki. O, tam się nadal pali. Dobra. Ej! A co to za tajne spotkanie? Co? Hm? Halo? Ja się pytam, co to za tajne spotkanie we trójka? No, powiedz mi. No, okej, dobra, już wszystko rozumiem. Fajnie, że mi cokolwiek powiedziałeś. Dobra, ja stąd wychodzę. Ja mam już dość tego miejsca. Jakby ta wioska jest głupia strasznie. Dzisiaj nawet była fajna, bo mi się podoba ich struktury, ale ten las mi się nie podoba. I yy, ich domy. Yy, jakby, w sensie domy są fajne, ale no. Dobra, wiecie co, idę stąd. Yy, ja nie mogę. Nieważne. Ja nie mogę, wychodzę stąd i pa, dajcie łapeczkę w górę, subika yy, i koniecznie yy, wbijcie na moją grupę na Facebooku. Yy, nazywa się yy, Widzowie i Wix. Pa.